Czy to naprawdę ja jestem problemem w moim związku? Od kilku miesięcy żyję w napiętej atmosferze z moją żoną, Kasią. Oboje pracujemy w pełnym wymiarze godzin, a po pracy wracamy do domu, gdzie czeka na nas cała lista obowiązków: zakupy, sprzątanie, gotowanie. Pewnego wieczoru, gdy wróciłem do domu po ciężkim dniu w pracy, zauważyłem, że w kuchni panuje chaos. Kasiu, czemu nie zrobiłaś nic do jedzenia? Zapytałem, zmęczony i głodny. Odpowiedziała mi ze złością, a czemu mam to robić, skoro oboje pracujemy? Myślałam, że podzielimy się obowiązkami. Przypadkiem zauważyłem, że ona w tym czasie scrollowała telefon, a ja nie mogłem zrozumieć, czemu nie mogła przynajmniej podgrzać zupy. W mojej frustracji odpowiedziałem, nigdy nie masz czasu na domowe sprawy, a non-stop masz czas na rozrywkę. Rozmowa przerodziła się w kłótnię. Kasia zaczęła wypominać mi, że nie pomagają w domu, a ja z kolei zarzuciłem jej, że nie docenia mojej pracy. Obaj czuliśmy się przytłoczeni. Na koniec, z ciężkim sercem powiedziałem, może za dużo oczekuję? Czuję się zmęczony tą sytuacją i nie wiem, czy to ja powinienem coś zmienić. Czy to ja jestem tym złym?